Stygma, obiekty dziergane. Seria wykonanych przez artystkę dwunastu poduszek. Poduszki leżą na siedziskach krzeseł ustawionych w krąg. Technika tufting. Poduszki w różnych kolorach z różnokolorowymi napisami. Ciemnozielona poduszka z napisem schizolka. Słowo schizol różowe, końcówka K A pomarańczowa. Biała poduszka z czerwonym napisem histeryczka. Czerwona poduszka z białym napisem menel. Kolorowa pstrokata poduszka z czerwonawym napisem czubek. Różowawa poduszka z napisem wariatka. Słowo wariat żółte, końcówka K A szara. Pstrokata poduszka z pomarańczowym napisem dziwak. Jasnoróżowa poduszka z pomarańczowym napisem debilka. Poduszka w pstrokate pasy, różowe, zielone i żółte. Napis na poduszce świr. Poduszka pstrokata z przewagą koloru niebieskiego. Na poduszce napis pijak. Jasno-szara poduszka z czerwonym napisem borderka. Pstrokata poduszka z napisem psycholka. Słowo psychol jasno-żółte, końcówka K ciemnożółta. Pstrokata poduszka z przewagą koloru żółtego. Na poduszce napis ćpunka. Napisy na poduszkach odnoszą się do stygmatyzujących, czyli obraźliwych określeń osób, które doświadczają kryzysów i negatywnych stanów psychologicznych. Poprzez naszycie na poduszki szkodliwych określeń, artystka stara się je oswoić i zrozumieć mechanizmy powstawania wykluczeń społecznych.